Nie mieć, możesz mieć gdzie chcesz tylko, tak? Ale nie będziemy drążyć publicznie, bo już widzę, że Cindy się rozkręca, żeby się włączyć, no. Dobra, słuchajcie, bawimy się, tak? W tubkach, bez tubek, jak tam se lubicie, w podgrupach, nie?
W dupkę. Ale nie jest stwierdzenie, mam cię w tubce.
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy na imprezie BALTIC SAIL i, i wieczór, wieczór dla załóg.
Słuchajcie, jeszcze momencie sprawdzimy.
O. Czeska pasta.
Hej chłopaki, widać ląd, powracamy już do swych żon. Tylko Majtek cieszy się, bo on kawalerem jest. Hej chłopaki, widać ląd, powracamy już do swych żon. Tylko Majtek cieszy się, bo on kawalerem jest.
Bardzo ładnie zaśpiewaliśmy. Dziękujemy bardzo. Grała dla Państwa grupa Majtki Bosmana.
Dziękuję bardzo. Majtki Bosmana. Ale nie znaczy, że masz mnie w tubce.
Do zobaczenia za rok.
Ale skąd wiesz, że nas tu zaproszą?
A może jednak.
Sami się zaprosili. Moment, bo tu narada teraz wojenna będzie.
Ale nie tyłem do publiczności, no, panowie.
Jeszcze chwila, zaraz wracamy.
No. A tu kolejka po piwo się ustawia, bo to dzisiaj żeglarze dostali przydział na piwo. Dużo dostałeś piwa? No to mój na pewno, bo ja dawałem do pisania. No, witam, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Smacznego? Dobrze karmią? A, kapitan. Very good. Szaszłyk. No to załoga niemiecka, nie rozumiem po polsku. Tutaj można grilla zjeść, kiełbaski, bajery, rowery, wszystko jest. A tam odprawa ochrony. Ochrona się naradza.
No i tak wygląda. Impreza jest zamknięta dla uczestników BALTIC SAIL, załóg wszystkich jachtów, którzy przepłynęli na BALTIC SAIL. Tak to wygląda. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński, kontradmirał Morskich Drużyn Strzeleckich, Czerwony Korsarz. Ahoj.